Czasami możemy popełnić w bitwie błąd, nawet wielbłąd, ale maksymalnie dwa i dalej nie zamierzam się targować. Tak jednak musimy mieć wolę walki. Jeżeli tu przegrałeś, to przegrałeś. I dzisiejszy bohater nie uznaje porażki, szczególnie na naszym polskim czołgu dziesiątego poziomu sześćdziesiąt T P Lewandowskiego. Potyczka na mapie kopalni, losowanie z ósemkami, dziewiątkami, dziesiątkami, zero artylerii. Lepiej to się już chyba nie dało. I teraz, moi drodzy, zwróćcie uwagę na ten początek. Mamy tutaj losowanie z ogromną ilością medów, szybkich, ciężkich, czyli jest ogromne prawdopodobieństwo, że już na dzień dobry będą te czołgi wjeżdżały na środek. Warto w ten sposób zrobić strzał na dzień dobry i dlatego starajcie się zawsze jechać bliżej prawej strony, o w ten sposób jak ten T pięćdziesiąt pięć A. Może nie dojdziemy tak szybko tutaj jak on, ale spokojnie z tej pozycji oddalibyśmy strzał za siedemset pięćdziesiąt. Pytanie jest, czy ty chcesz taki strzał oddać? Magazynkiem możesz się nawet całkowicie wyładować. Bohater, jadąc bliżej środka, tego strzału nie może oddać, bo zasłania mu S T G i widzi tylko wieżyczkę, więc tutaj pewien błąd, albo też po prostu utracona okazja, nazwijcie to jak chcecie. Teraz rywale wjeżdżają drugą turą i tutaj faktycznie oddajemy strzał w tego moda, no ale popatrzcie, jak on pojechał. No popatrzcie na tego gracza, no widać, że nie jest on zbyt ogarnięty, to jest już jego gigantyczny błąd, on nawet nie powinien tu wjeżdżać takim wolniejszym czołgiem i przy takim losowaniu. Teraz Super Conqueror. Bardzo fajnie kolega widać, że zna jego czuły punkt, czyli garnek. Tam spokojnie możemy się przebić, ale wymagana jest pewna sztuka. Chodzi w tym wszystkim o to, żeby wymierzyć mu w odpowiednim momencie w ten garnek, bo jeżeli on podjedzie za bardzo do przodu, to mamy zły kąt. Jeżeli on się cofnie, a cofnął się idealnie jak strzeliliśmy, no to kąt jest lepszy dla nas i przebijemy. Także ważne jest, aby był niżej niż my, wtedy raczej w garnek spokojnie wejdzie i nawet nie potrzeba golda. Tu nie chodzi zbytnio o golda, a o kąt. Także kolega ładnie go przebił. Początek jest naprawdę udany, choć wiadomo, mogło być troszkę gorzej. Ale nie jest. Bohater <clears throat> ma taką tendencję do oddawania strzałów z woleja. Ja chcę, bo wielu z Was na pewno będzie w przyszłości dążyło do sześćdziesiąt T P Lewandowskiego, chcę, żebyście wiedzieli, jak wygląda ogólnie gra tym pojazdem. Lewandowski ma dość celne działo, ale no długo mierzy. Ma celność, słuchajcie, na sto metrów, zero trzydzieści osiem, ale czas celowania wynosi trzy sekundy. To oznacza, że lepiej jest przymierzyć, bo ten celownik bywa dość duży i wtedy lecą kalafiory, także przy tak długim przeładowaniu, przy takim długim czasie celowania, lepiej już wiadomo poświęcić te pół sekundy na przymierzenie, jeżeli jest okazja, stosowność. Tutaj często taka okazja jest, bohater tego do końca nie robi.
Ten strzał pechowy, no było go widać, było go widać, ale nie poleciał po naszej myśli. R N G bywa straszne. Kostka. Niestety nie jest na razie dobra dla kolegi. sto czterdzieści wychyla. Ona może robić sobie scrapa. Mamy pocisk kumulacyjny. Kumule to wiecie, nie na gąski, nie bardzo, ale jak pokażę wieżę... O, zmylił nas. Też nas zmylił. Kurde, no, można powiedzieć, że na tym początku nie wygląda to za ciekawie, ale spokojnie, dajcie koledze jeszcze szansę. Rozgrzewa się, może to jego pierwsza bitwa dnia. Spokojnie, może teraz. Uwaga! Obiekt cofa się, tym razem weszło. No i teraz nawet troszkę lepiej, powyżej średniej osiemset siedem. A przypominam, my strzelamy średnio za siedemset pięćdziesiąt. Ostatnio bardzo dużo mówi się o Lewandowskim w kontekście przyszłości na dziesiątym tierze. Wiecie o tym, że czekają nas zmiana amunicji A P C R Hit, goldowej powiedzmy, bo A P C R-ki bywają też na amunicji standardowej, chociażby w medach dziesiątego tieru. No i wiadomo, że gracze myślą już, co z tym typem pięć Heavy, co teraz będzie na mapy miejskie, czy Lewandowski tam wskoczy może do składu. Słuchajcie, jak najbardziej są różne tutaj możliwości, ale musicie mieć świadomość jedną. Teraz głównym mankamentem Lewandowskiego jest penetracja. I on też przy zmianie amunicji premium straci penetrację. Także nie do końca będzie tak wesoło. Wydaje mi się, że potrzeba czasu, aby to wszystko ocenić i zobaczyć, jak będą wyglądały walki na dziesiątym tierze po popsuciu troszeczkę golda i zmniejszeniu uszkodzeń na goldzie, ale jedno jest pewne, dla mnie Lewandowski to jest typowy pojazd na randomy. I tutaj tak naprawdę trzeba szukać dla niego okazji na damage i na wykazanie się. Raczej na klanówkach spotyka się go bardzo, bardzo rzadko, bardziej tak dla jaj, dla zabawy. Potyczka wygląda coraz gorzej. Mamy wynik cztery jedenaście, ogromna strata w czołgach, ogromna strata w H P, ale R N G zaczyna się do nas uśmiechać. Wylosowało osiemset sześć uszkodzeń w Somłe i tutaj kolega chciał chyba staranować to S sto, ale wiadomo, S sto taranować to nie bardzo. Lewandowski jest ciężki, ale nie aż tak. Kolega doskonale tutaj <laughs> dobija go. Chciałem powiedzieć, że Batchat to chyba tak troszeczkę... O, kuku na muniu, kuku na muniu. No, co prawda zabrał nam trzysta H P, nawet troszkę więcej, bo jeszcze wrakiem sobie sami zabraliśmy ponad stówę. Tak jednak, no to nie była dobra kalkulacja, to mu się nie opłaciło.
Modzik, to jest ten, co na początku próbował wjechać. O, jak pechowo, dziewięćdziesiąt sześć po wieży. No bohater teraz narobił tych fragów w błyskawicznym tempie, ale zwróćcie uwagę, jesteśmy już sami z S T R V-em na sześciu rywali. Sytuacja jest słaba. Popatrzcie na H P, mamy niecałe trzy tysiące, rywale mają pięć tysięcy czterysta. Weź tu teraz wygraj. Na szczęście kolega ma już pociski przeciwpancerne, które świetnie nadają się do walki z tymi czołgami, bo mają wystarczająco penetracji, a zarazem nie wejdą za zero w gąskę, są szybkie, są po prostu skuteczne na takim dystansie. S T R V na hita, tylko przymierzyć mu. No i to są właśnie te strzały. Kolega wykopki robi, no. Niektóre momenty są takie, że no wiesz, że kurde raczej nie wejdzie. Mógłbyś poświęcić chwilę dłużej, przymierzyć, to nie kolega, o, no wali taką manianę troszeczkę, odwala manianę. No uważam, że to można byłoby skorygować, ale teraz już dużo lepiej. Pytanie, czy S T R V ucieknie. Pamiętajcie, S T R V jest jednym z groźniejszych pojazdów w tej bitwie. Jakby grał na dystans, no to byłoby przerąbane, ale chyba zjedzie, moi drodzy. Nie zdążyliśmy przeładować, niestety. No dobra, szybka analiza. Gdzie jest M sto trzy? Po naszej prawej na wodzie S T R V go trzyma, elegancko. Gdzie jest sto czterdzieści? Na środku, musimy ją zdjąć. Gdzie jest S T R V? Pewnie teraz śmiga wodą. Koniecznie teraz powinniśmy... Za szybko, zbyt szybko ten strzał też obrócił wieżę, nie przymierzył. No i za zero. Dobrze skleja się, dobrze się skleja, ale dostajemy za trzysta sześćdziesiąt jeden. To czyni nas teoretycznie one-shotem. Nie zdąży już przeładować. No chociaż tyle dobrego. Moi drodzy, w tym momencie każdy pojazd w tej bitwie, uwierzcie mi, każdy ma nas na hita. Super Conqueror, M sto trzy, S T R V, chińska W Z. Każdy ma nas na hita. To jest bardzo słaba sytuacja, sytuacja, bardzo słaba. Chcę powiedzieć, że mamy dobrą pozycję i musimy teraz grać typowo pod spota S T R V. To, co on wykryje, my musimy obić. Nie ma innej opcji. Na plecy w każdej chwili może wyjechać, no nie wiem, S T R V, Super Conqueror, chińska W Z, M sto trzy jest tylko przed nami, który śmiga na S T R V. A wydaje mi się, że mimo wszystko kolega musi teraz zaryzykować i tego M sto trzy wyeliminować. Jeżeli kolega nie pomoże S T R V-owi, no to i tak jest koniec. Wątpię, aby wygrał jeden na jeden z Super Conquerorem, który, podkreślę, średnio strzela za czterysta, ma nas na hita. Kolega sprawdza środek. No, chce być czujny, prawda? Ale pamiętajcie, Super Conqueror jest na dwa strzały.
Wydaje mi się, że tutaj pomoc S T R V jest konieczna. M sto trzy za budynkiem. Skubany dobrze tam stoi. Zobaczcie, jak to wygląda z góry. Jest dla nas za budynkiem, niestety. Kolega mierzy. No powinien, mówię, tak raczej koncentrować się na pomocy dla S T R V, a raz na jakiś czas patrzeć na wjazd. Teraz M sto trzy wjeżdża, dostaje. Kurde, z czego ten M sto trzy strzela za pięćset? To chyba był haek, naprawdę grubo mu weszło powyżej średniej. M sto trzy też strzela po czterysta. No dobra, czy wejdzie? Mierzymy, mierzymy. Szuka garnka, szuka garnka. Nawet możemy trafić w wieżę i przebić. Nie weszło. Widzi nas. No to już w ogóle jest lipa straszna. Ja może też podkreślę. O, ding dong, bez golda. Mamy tylko cztery pociski przeciwpancerne, sześć haeków. Kolega patrzy plecy. No fart, że nikt nie wjeżdża. Ale takie odsłanianie się jak teraz do M sto trzy też nie jest do końca rozsądne. Cholera wie, czy on nas widzi, czy nie widzi. Nie ma nikogo tutaj. Trudna sytuacja. Ja jednak teraz już nie zaryzykowałbym wychylenia po M sto trzy. Nie, nie, nie. Lewandowski nie ma najlepszego maskowania. Cholera wie też, co ten M sto trzy robi. Raczej bym teraz patrzył na wjazd. Pojawia się presja bazy. Mamy M sto trzy, widzi go. Tyłem ustawieni, zobaczcie, jesteśmy. Kolega mierzy po garnku, po wieży. Weszło i od razu w nogi do przodu. S T R V odbija się od naszych pleców. No tutaj sytuacja bardzo fartowna. Super Conqueror, przypomina, ma nas na hita, odbija się od frontu. Kolega ma do wyboru Super Conquerora albo W Z. Najpierw W Z, bo miała pocisk. Mamy dwa pociski przeciwpancerne, moi drodzy. dziesięć fragów, kolega stara się skontować. Odsłonił dolną płytę, Super Conqueror źle przymierzył i teraz mamy kolejną okazję na wygranie starcia. Trzeba się skleić. Kolega bardzo dobrze mierzy. I zarazem macha wieżyczką, aby utrudnić Super Conquerorowi celowanie. Ja nie rozumiem jednej rzeczy, on widzi naszą dolną płytę, może opuścić działo, przymierzyć w włas kierowcy, ale szuka naszego garnka, strzela haekami, co jest irracjonalne. Ja nie wiem po co, ale jakoś to zrobił, a my wygrywamy, bo przodowaliśmy. Teraz mamy już tylko heki i ostatniego S T R V do przyjęcia bazy. trzydzieści sekund, panie Marianie, jedź pan jak najszybciej. Mamy H E K, on ma pięćset siedemdziesiąt sześć H P, dwadzieścia dwie sekundy do przejęcia kapa. Trzeba go wyjąć, tu są fajne krzaki, które mogą dać nam przewagę, ale jest problem. On jak jest dobrze ustawiony, nie zobaczymy go, jest wtedy schowany. Na nasze szczęście rywal nie ogarnia, dostaje strzał w bok z H E K, z pożarkiem i wygrywamy.
Ale w jaki sposób? Co tu się kurna odwaliło, panie? dwanaście fragów, dziesięć tysięcy sześćset uszkodzeń, ale ta końcówka, panie, co to miało być? Co to było? Nie wiem. S T R V odbił się od dupy. Potem Super Conqueror dinga się od frontu z Golda, mierzy gdzieś tam po górnej płycie, po wieży, potem ładuje haeki, S T R V się pali. Co to miało być, panie? Jeszcze źle się ustawił. Powinien tym S T R V oczywiście ustawić się tutaj, moi drodzy, w krzaczorach na przykład. Wtedy byśmy go w życiu nie wykryli. On jeszcze jechał, tracił maskowanie w ten sposób. Jeszcze potem pożar. Co to było? Ja nie wiem, ale mam nadzieję, że taka bitewka poprawia wam humor. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć.